Chwilowo jest bezpiecznie. Mówię chwilowo. Świat odszedł w zapomnienie. Okej, gdzieś idę. Nie wiem gdzie. A jak na samym końcu będzie jakiś wyczesany boss, a ja bez amunicji, no muszą mi coś dać. Dobra, coś wyczuwam bossa y, odjechanego w kosmos.
Anything will help.
I tak mówię szczerze, nie? Fuck. Kurde, a tam nie było amunicji do karabinu?
Put them out of their misery.
Tam jest jeszcze jeden. Dobra, krytyczne, zabity. Został mi jeszcze jeden.
Put them down.
Kurde. Czemu go nie mogę trafić? Ach, no tak, bo jest za daleko. Fuck, jeszcze cztery apteczki mam.
You're too late. Emily and I are flying out of here, and you'll stay behind with no bloody chance of escape.
Dobra. Jak to?
You think you can stop me? I was always one step ahead of you.
No dobra, to zabijamy teraz pana, nie wiadomo jak. O Jezu, ile ich tu jest. Już mi ta amunicja nie wystarczy. Ani ta amunicja. O, jest apteczka. Są amunicje. Do karabinu!
What do we have here?
Jezu, jak fantastycznie. Jak ten karabin wypada? Dobra, biorę karabin, słuchajcie. Nie ma to jak strzelać pestkami z karabinu, co nie? Dobra. Jeden jest. Muszę się schować trochę. O luju. Jezus, on we mnie trafia i to tak serio. Dobra, mam jeszcze cztery.
Muszę podejść bliżej. Tak totalnie. Wezmę jeszcze amunicji. Tego nie wzięłam, nie wzięłam, dobra. Mam amunicję do pistoletu. Tam jest typek, który mi się chowa. Nie chce się pokazać. Skubany. Co za kupa, no. Cholercia.
Stay down!
Dobra, tu mnie nie złapie. Tu mnie nie złapie, ale tam gdzieś jest jeden typek. No właśnie o nim mówię. Dobra, nie żyje. To mi został tylko ten...
Me? I have one last card to play.
Kogo? Kogo ma? O Jezu. Dobra. Miał asa w rękawie. A jak się do niego dostać?
Then our life on this island will end. Every living thing will cease to exist.
Fuck.
You know what they say. Fight fire with fire.
A gdzie jest tamten typo? Fuck. Muszę biec tam. Zaklinował się?
Die!
Czy kichugo się zrobiło z nim? Co tu tasak się z... zrobił? Okej. Mam jakiś cel, słuchaj. Cel celem, ale am- bez amunicji to ja się nie ruszam. Okej, on cały czas do mnie naparza. Powinnam podejść trochę bliżej.
Fuck. Szlag by to. Już nie biegnie do mnie żaden? Chwilowo nie. Gdzież on jest? Mam tu gdzieś biec na górę? Nie. Tak, chyba tak. Bo nie... Mało mi amunicji zostało. Nie za bardzo mogę się wrócić. Po jakąkolwiek amunicję. Dobra, do pistoletu mam. Fuck! On mnie tak zaatakował szybko tym nożem, że nawet nie zdążyłam zareagować. Okej, przynajmniej tu mam amunicję, mogę sobie uzupełnić. Okej. Jezu, jak ja go załatwię? Przecież ja go nie załatwię za Chiny ludowe. Gin już sobie, no. Dobrze. Uciekam. Co się stało? Przepraszam bardzo. Dobra, dawaj moje jakieś y, pistolety, pieniądze, cokolwiek. Bierę karabin. Młot. O, mój młot. Dawaj mój młot. Co się st- wy... Ach, nieważne.
What are you trying to do, Connor?
I don't have to explain myself to you.
Look, your wife is gone. Look at her. She ain't coming back. But you can still save us.
Take one more step and you're dead. I have the cure, all right? The doctors in Sydney will make more. We'll send helicopters. We'll save everyone.
With a nuclear bomb?
On jest szalony.
Kevin told us the plan. You're gonna kill everyone.
Maybe I should start with you. I have no choice here, right? This virus threatens the entire bloody world. Benoit is lost either way.
It's easy to kill millions of faceless nobodies, isn't it?
Stay back!
They hardly seem human.
Stop!
But killing someone you love? It's not so easy, is it?
Ah! Son of a bitch, shit!
O nie! No co, on zwariował? Wiedziałam, że sobie ją wstrzyknie, a nie żonie. Hipokryta. Co mu się... Nie. Nie. Ja nie mam broni, żeby z nim walczyć. No rzuć w niego, nie! Aaa! Nie mam siły do tej gry. Zmutowanego mam zabić, no spoko. Fajnie. Robię mu coś chociaż? No robię. Ale to jest nic w porównaniu z moimi potrzebami. Jezu, nie bij mnie! Co za szaleniec. Skąd to się tu wzięło?
Monster.
Dobra. Mam jeszcze karabin. Nie wiem, co zrobię, jak mi zabraknie amunicji. Auć! God damn it! Aż mi słabo. Uff. Tu się odrodziłam. Dobra, wezmę amunicję. Nie wiem, po co mi napój energetyczny. Tu mam jabłka. Jabłka, napoje energetyczne. Amunicja. Więcej nie mogę. Tu jest jeszcze amunicja do pistoletu. I biegniemy, słuchajcie, go zabić. Mam tylko nadzieję, że mu się zdrowie nie odrodziło.
You Dead.
O, co to było? Amunicja do strzelby. O, tu też mam amunicję. Ej, nie jest tak źle. O nie, on mi się odrodził. Biegnij. Fuck! Spadłam zupełnie z... Ja nie wiedziałam, że mogę. Nie pokonam go nigdy w życiu. Przecież that's not gonna happen. Jak on mi się będzie odradzał za każdym razem.
I set you free.
O, spadłeś tu. Super. Good for you. Nie mam amunicji. O, fuck. Szlag. Nie! To gdzie jest tamten? Fuck, on mnie zabije zaraz. Mm, God damn it! Lecz się. Potrzebuję amunicji. Co? No chyba nie. Nie wiedziałam, że to można... Kurde, żebym ja wiedziała, że to może wybuchnąć.
That was it.
Dobra, on sobie zaraz zginie. Zginął. Dobrze.
I am stronger.
Dobrze. Cud! Tak! Tak to miało być.
He was right about one thing. Banoi is lost. If not him, then someone else will soon send a nuke with our name on it. The quicker we leave, the better.
O, co za emocje.
Come on!
According to officials, Banoi is still under quarantine. The sought-after vacation destination, popular with celebrities and wealthy tourists alike, was ironically originally a penal colony and still houses one of the strictest maximum security prisons in the world. It is home to many dangerous criminals and terrorists, including Karen, the infamous hacker for hire who has worked for everyone from Al-Qaeda to the Yakuza. Meanwhile, news of the lethal virus on the island has caused a worldwide panic. Some have claimed that the virus is only the first wave of a massive international terrorist attack, and that the intentions are global. Bernard Green, spokesman for the Australian Defence Force, denies the claims.
There is no basis for these ridiculous rumors. The entire island is under military quarantine, and the maximum security prison is completely secure. The hacker known as Karen and every other terrorist imprisoned there isn't going anywhere. Humanitarian aid is on its way, and you can be sure that the virus, or whatever it is, will not leave the island.
The whole world anxiously watches what is happening in Banoi. For the moment, all flights in and out have been cancelled.
Oh, shit, man, I can't believe we made it. At this point, I'll be goddamn glad to have all my old problems back. As long as the world is the way it used to be.
It's not. And never will be.
O co mu chodzi?
Trust me.
Chyba się boję teraz. Smuteczek? Dobra, słuchajcie, no i tym sposobem skończyliśmy Dead Island Definitive Edition, pierwszą część. Zostało nam jeszcze Riptide. Dajcie znać, czy chcecie... Okej, zaczął mi gadać. To dajcie znać, czy chcecie Riptide na kanale. Jeśli będziecie chcieli, to oczywiście nagramy. Ale najpierw, em, najpierw na pewno zrobimy sobie jakąś przerwę kilkudniową i zobaczymy. Ja muszę ochłonąć trochę po tej grze, bo tyle emocji i w ogóle wszystkiego, że e, nie byłabym w stanie grać w Riptide tak od razu. Więc dajcie znać, e, czy chcecie Riptide i jeśli tak, to za kilka dni, tydzień, może półtora sobie zaczniemy, a w tym czasie coś sobie porobimy innego. Także słuchajcie, Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Jak widzicie, gra jest polska, sami Polacy pracujemy, więc nawet nie ma zabawy już w szukaniu polskich nazwisk, bo wszystkie są polskie. Możemy teraz się pobawić w szukanie zagranicznych nazwisk, ale to chyba będzie trudne albo niewykonalne. Dobra, słuchajcie, dzięki. My kontynuujemy. Mamy tutaj menu główne. Dziękuję jeszcze raz, że byliście ze mną, że oglądaliście. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale. Dzięki, cześć!